Witajcie wszyscy. Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją książki Mimi Spencer pod tytułem sto jeden rzeczy lepszych od diety. Książka wygląda w taki sposób. Ja już ją czytałam w zeszłym roku, postanowiłam ją w tym momencie powtórzyć, przeczytałam ją sobie jeszcze raz. Zresztą miałam zgoła inne wrażenia po przeczytaniu tej książki po raz drugi. Powiem Wam tak, generalnie jest to książka godna polecenia. Oczywiście w stu jeden punktach autorka mm, zaczyna mówić, co jest lepsze dla naszej figury i samopoczucia niż jakby takie restrykcyjne chudnięcie za pomocą diety i tak dalej. Miejscami jest to bardzo ciekawe. Mm, miejscami czasami trochę, powiem Wam szczerze, bezsensowne. Tytuły typu otwórz oczy i zobacz, ile jesteś warta, uwierz, że jesteś piękna, przestań hołubić szczupłość i pokochaj własną figurę, śmiej się w twarz kolorowym czasopismom. Powiem Wam tak, nie traktuję tej książki jako głupiutką książkę dla nastolatek czy mniej inteligentnych kobiet. Po prostu omijałam punkty, które wydawały mi się absolutnie infantylne. Tym bardziej, że autorka tutaj na przykład pisze, jak pokochać samą siebie, a z drugiej strony idzie w artykuł, znaczy artykuł, idzie w punkt pod tytułem ubierz się tak, żeby nie było widać Twoich mankamentów. Powiem Wam tak, dla mnie to jest całkowicie bez sensu, jeżeli patrzymy na to w taki sposób, że zamiast chudnąć, lepiej ubrać się w bieliznę modelującą. Jestem święcie przekonana, że większość kobiet się ze mną zgodzi. Nie ma znaczenia, w jaką bieliznę modelującą się wciśniemy, i tak będziemy musiały w końcu ją zdjąć. I nie jest to coś, co sprawi, że będziemy czuły się dobrze z samymi, z sobą samym przez, przez cały czas, tylko to będzie naprawdę chwilowy efekt. Owszem, fajny efekt, tak, na jakieś wyjście i tak dalej, ale na dłuższą metę nie ma to większego po prostu znaczenia ani sensu. Generalnie książka jest fajna, są tutaj różne fajne rady. Ona twierdzi, że nie zachęca na przechodzenie na dietę, ale mimo wszystko połowa tej książki jest na temat diety, ponieważ pojawiają się w końcu takie rady jak kupuj spalacze tłuszczu, czyli tam oliwa, siemię lniane, grejpfrut, yy, albo na przykład hmm, żeby przed, przetrwać ataki tych wszystkich małych yy, napadów głodu i tak dalej. Żeby nie jeść śmieciowego jedzenia na przykład, żeby mm, obejrzeć jeden z tych filmów typu um, Super Size Me i tak dalej. Także mm, mimo tego, co deklaruje na samym początku autorka w tej książce, mimo wszystko ona y, robi to, czego deklaruje, że robić nie będzie, więc namawia nas do tej diety. Byłoby dużo fajniej, gdyby ta książka rzeczywiście ograniczyła się do y, takiego psychologicznego treningu pod tytułem Zaakceptuj samą siebie. I od tej strony byłaby dużo bardziej wartościowa.
Mm. Ale powiem Wam, że niektóre rzeczy były naprawdę cenne. Ja bardzo lubię czytać ostatnio na temat y, takich marketingowych chwytów, jeśli chodzi o jedzenie. Ostatnio przeczytałam właśnie taką książkę Dlaczego jemy więcej niż byśmy chcieli i to od strony właśnie sklepów, market-, marketingu, świata mody i tak dalej. Myślę, że zrecenzuję tą książkę trochę później, bo pożyczyłam ją znajomemu, więc w tej chwili nawet nie mam jak Wam jej pokazać. Rady typu, żeby nie iść do supermarketu głodnymi i tak dalej, że wtedy się mniej kupuje, żeby, żeby zmniejszyć porcję, wtedy zmniejszyć po prostu rozmiar swojego talerza, żeby pić mniej alkoholu. Yy, jakieś rzeczy typu noś obcasy i tak dalej. Aczkolwiek powiem Wam, że to mnie strasznie drażni we wszystkich książkach na temat tego, jak lepiej wyglądać. I tak samo było w tej książce, którą wcześniej recenzowałam na temat, yy, znaczy tej książki Dukana, Mężczyźni wolą krągłości. Strasznie mnie to denerwuje, że wszędzie namawiają te kobiety, żeby nosiły obcasy. Dziewczyny, nie ma nic bardziej niszczącego niż te cholerne obcasy, naprawdę. Ja zrezygnowałam z tego już jakiś rok temu. Zakładam obcas tylko wtedy, kiedy, nie wiem, idę do teatru albo na egzamin i muszę być ubrana na biało-czarno od stóp do głów, to wtedy zakładam obcasy. Ale słuchajcie, to jest naprawdę, to jest taki mały morderca i odczujemy to dopiero, teraz się możemy z tego śmiać, możemy się jarać tym, że super wyglądamy na tych obcasach, ale odczujemy to za jakieś dwadzieścia lat, jak będzie trzeba robić operację na żylaki, jak nie będziemy miały siły chodzić, jak będziemy miały refluksy, jak będziemy miały odciski na całych stopach, będziemy miały po prostu zdeformowane stopy, zdeformowane palce. Jeżeli nigdy tego nie widziałyście, wpiszcie sobie cokolwiek w wyszukiwarkę na obrazkach i zobaczcie, jak wyglądają takie stopy. Naprawdę, nie mam zamiaru nosić obcasów tylko po to, żeby przez dwadzieścia minut na ulicy jakiś facet się za mną oglądał, albo po to, żeby przez chwilę czuć się lepiej. Naprawdę, wolę adidasy i mieć świadomość, że mogę w tym chodzić cały dzień, a nie zastanawiać się, ile jeszcze wytrzymam, czy jeszcze dam radę zrobić te sto metrów do przodu i wszędzie jeździć tylko autobusem albo autem, bo nie mam siły. Także to jest rzecz, która mnie drażni w każdej książce na ten temat. I tutaj oczywiście też jest noś obcasy. Wady i zalety wszelkich butów i nie z punktu widzenia tego, czy nam w tym wygodnie, czy sobie nie niszczymy stóp, tylko z punktu widzenia tego, jak my w nich wyglądamy. Jakby to rzeczywiście była najważniejsza rzecz na świecie. Równie dobrze mogłybyśmy z powrotem zacząć depilować sobie tutaj włosy na samym czubku głowy, bo przecież kiedyś była taka moda bodajże we Francji czy w Anglii, że kobiety wyrywały sobie włosy z czubku, z czubków głowy tutaj mniej więcej jeszcze, nie wiem, z pięć centymetrów i miały tutaj taką łysinę, ponieważ to było modne i wydawało się być sexy. Także...
Powiem Wam, że nigdy nie ulegałam takim trendom i zawsze mnie te trendy strasznie denerwowały. W momencie, kiedy ja wybierałam adidasy, a ktoś się mnie pytał, czemu nie założyłaś obcasów, wyglądałabyś lepiej. Yy, miejmy własne zdanie, słuchajcie. Miejmy jakieś własne przekonania, dbajmy o to, jak się czujemy, a nie jak wyglądamy. Oczywiście nie namawiam do tego, żeby przez miesiąc nie myć głowy albo nosić bez przerwy workowate spodnie. Ale słuchajcie, nie dochodźmy do przesady w momencie, kiedy zakładamy te obcasy i cały dzień chodzimy z bolącym kręgosłupem, stopami i bez przesady. Tym bardziej, że większość facetów tak naprawdę nie zwraca na to uwagi. To jest taki głupi kolejny stereotyp, który każe kobietom założę obcasy, będą się za mną oglądali. Także nie. <laughs> No i oczywiście dalsze tutaj wskazówki przez nią, żeby poprawić metabolizm, jakieś ćwiczenia, żeby tam zamiast podjechać autobusem, żeby zrobić te dwa przystanki więcej piechotą. Takie, słuchajcie, różne, w większości niestety głupiutkie rady, ponieważ one nic nie wnoszą. Nie wiem, może słuchajcie, ja za dużo przeczytałam na ten temat, bo ja dietami i ruchem i tak dalej, ja się interesuję czternastego roku życia. A niestety nie wiem, czy można tak mówić, że badania wykazują. Sama nie lubię mówić słowa statystycznie. No ale niestety statystycznie badania wykazują, że pięćdziesiąt procent kobiet nie ma zielonego pojęcia o tym wszystkim, mimo że to są rzeczy, wydaje się, oczywiste. Ech. No i ostatni rozdział pod tytułem Pokochaj siebie, urośnij we własnych oczach, by schudnąć. Czyli po prostu podsumowanie tej książki wygląda w taki sposób, że trzeba pokochać siebie, zaakceptować siebie, żeby przestać zajadać smutki. I wydaje mi się, że mniej więcej o to chodzi w tej książce. Także słuchajcie, jeżeli macie jakieś wątpliwości na temat tego, um, wątpliwości, nie wiem, jak to powiedzieć można, po prostu jeżeli ciągle przechodzicie na dietę i myślicie o dietach, to rzeczywiście ta książka jest w jakiś sposób y, atrakcyjna, można ją przeczytać, tym bardziej czyta się bardzo szybko, ja ją przeczytałam w jeden dzień. Mimo że tutaj tych stron ma sporo, trzysta stron ma, ale to są grube kartki, to się wydaje grube. Także, słuchajcie, no polecam Wam tą książkę, nie należy jej brać zbyt poważnie, tak, bo jak przeczytacie y, niektóre rozdziały, to pomyślicie sobie, cholera, skąd mam wziąć dwa tysiące złotych na to, żeby wylicytować rower na, na eBayu, kupić sobie iPoda mierzącego kroki i jeszcze do tego pojechać i kupić sobie jakieś ciuchy, które będą mnie y, uzewnętrzniały, tak, które będą mnie opisywały. Nie, bez przesady, słuchajcie, do wszystkiego z umiarem. Także zachęcam Was do tej książki, ale z rozsądkiem. Tym bardziej, że trzeba przyznać, my kobiety potrafimy przesadzić ze wszystkim, co ma związek z naszą figurą i z naszym wyglądem, także z rozsądkiem, ale Was zachęcam. Yy, także to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną jesteście. Już mam ponad sześćdziesiąt subskrypcji, jestem z tego bardzo zadowolona. Yy, no i cóż, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.